Jak panierujemy i się nie denerwujemy. Czyli ja dzisiaj smażę schabowe i Wam pokażę, i to jest przypominajka, jak smażymy, przepraszam, jak panierujemy ręką suchą i ręką mokrą. I teraz ja Wam pokażę, jak ja to robię i nie denerwuję się, że mam nadmiar zrobionego tego ciasta jakby z jajka i z bułki tartej na rękach. Czyli zobaczcie, biorę sobie rękę mokrą, robię lewą rękę mokrą, czyli biorę schab i go oprószam już przygotowaną solą i pieprzem z dwóch stron. I teraz wkładam moją ręką mokrą do mąki, ręką suchą obsypuję schabowego, ręką suchą wkładam go do jajka, ręką mokrą obtaczam i ręką suchą będę go obtaczała bułką tartą. I teraz zobaczcie, ja Wam pokażę, moment. Schabowy jest ładnie opanierowany, a moja ręka sucha jest dalej sucha, ręka mokra jest dalej <laughs> mokrą ręką, z tym, że nie robią mi się te grudki jakby z tej panierki. I teraz następny raz, czyli mokrą ręką biorę schabowy, ręka sucha, sól z dwóch stron z pieprzem i jeszcze raz mąka, ręka sucha obtacza mąką, wkładam do jajka, ręka mokra obtacza w jajku i wkładam do bułki i suchą ręką obtaczam schabowego. No i teraz przechodzimy do części smażenia schabu, tak żeby nam nie odpadła panierka. I jak smażę ja schab, może Wam te rady się to przydadzą. Teraz tak, co jest ważne, schab mam wytłuczony, wyklepany, ale przed samym smażeniem go dopiero doprawiam. Oczywiście ja smażę w mące, obtaczam w mące, dlatego że uważam jednak, że jest bardziej soczysty, jak jest obtoczony w mące. Jajko jest niedoprawione i bułkę tartą łączę z panko. To jest japońska bułka tarta z naszą normalną bułką tartą połączona. Zobaczcie, jak wygląda fajnie schab opanierowany. I oczywiście ja smażę schab na smalcu. Zaraz przejdziemy do patelni, także zaraz smażymy schabowego. Dobra, tak jak mówiłam, mam roztopiony smalec i teraz ja smażę na nadgrzanym smalcu, ale nie tak mocno, żeby to, jak położę kotleta, żeby to mi się nie spaliło od razu, tak? Czyli kładziemy na nagrzany sobie tłuszczyk.
I smażymy schabowego. I teraz poczekamy, aż on nam się fajnie wysmaży. I teraz słuchajcie, jak masz, twój schab jest bardzo mokry, no to też nie ma problemu, żebyś przed smażeniem, przed soleniem ogólnie odciągnęła nadmiar wody tego schabu normalnie papierem. Ponieważ ta panierka będzie sobie odpadała, jeżeli schab ma za dużo wody w sobie i ta panierka po prostu ci się zamknie, to ci się wszystko gotuje, a nie smaży. I teraz zobacz. Ja przekładam na drugą stronę, smażę. Schabu też nie smażymy długo. Schab smażymy krótko, a tak jak ja to robię, a intensywnie. <laughs> Ponieważ schab ogólnie, jak przeciągniesz, jest gumiasty i niedobry, więc moim zdaniem, jak ja to robię, jak to smażę, u mnie schabowy smażony z jednej i z drugiej strony, nie przekładam go na jedną i na drugą stronę, po prostu obsmażam z jednej i z drugiej strony, niedługo do zarumienienia się panierki. I wtedy ten schab naprawdę jest bardzo soczysty i ta panierka mi nie odpada. Zaraz Wam go przekroję i zobaczycie. Zobacz, mam usmażonego schaba i teraz idziemy go przekroić i spróbować. Zobacz, jaka fajna panierka chrupiąca, czyli go przekrajamy i próbujemy. Zobacz, on nie jest surowy, panierka nie odpada, on jest naprawdę super. Jest soczysty, zobacz. Także nie smaż długo schabowego, a będzie smaczny. Życzę Tobie udanej niedzieli i smacznej. Buziaki.